Od pewnego czasu w świecie skoków narciarskich obserwujemy prawdziwy wyścig zbrojeń związany ze sprzętem używanym podczas rywalizacji. Zawodnicy eksperymentują z kombinezonami, wiązaniami czy nawet rękawiczkami. Wydaje się jednak, że poza drobnymi modyfikacjami najmniej podatne na zmiany są narty, choć to przecież głównie dzięki nim skoczkowie mogą latać nawet 250 metrów. Wymiary nart są ściśle określone przez regulamin FIS-u. Długość nie może przekraczać 146% wzrostu zawodnika, a ich szerokość w górnej części powinna wynosić 11,5 cm. Przy wiązaniach być o 1 cm krótsza. Jeżeli zaś wskaźnik BMI u zawodnika jest mniejszy od 21, skoczek jest zobowiązany do używania nart krótszych. Narty do skoków są zdecydowanie bardziej giętkie niż zwykłe narty zjazdowe. Aż 80% przestrzeni nart jest pusta, a jej wypełnienie to po prostu powietrze. Przykładowo Fischer w czasie produkcji używa także naturalnych diamentów, którymi polerowane są ślizgi. To, jak narty wyginają się przy lądowaniu i amortyzują zderzenie z podłożem, bardzo dobrze widać na zbliżeniach slow motion. W kwestii producentów od paru lat nie ma dużego wyboru. Swego czasu rynek nart do skoków był zdecydowanie bardziej rozwinięty. Wspominając chociażby skoki Martina Hoelwartha, nie sposób nie kojarzyć go z francuskimi nartami produkcji firmy Rossignol. Producent popadł jednak w problemy finansowe i po sezonie 2005-2006 zakończył współpracę ze skoczkami narciarskimi. Na sam koniec kariery austriacki skoczek podpisał kontrakt z firmą Fischer. Kolejnym przykładem może być Janne Ahonen. On również utożsamiany był z nartami, tyle że austriackiej firmy Atomic. Te nieco twardsze od innych narty znakomicie służyły Finowi w czasach jego dominacji nad resztą stawki. Atomic, podobnie jak Rossignol, postanowił zakończyć swoją działalność na tym gruncie, a pięciokrotny zwycięzca turnieju czterech skoczni swoją przyszłość związał z popularnymi Fischerami. Te dwa przykłady to jednak nic w porównaniu z reklamą słoweńskiej firmy Elan, jaką w naszym kraju zrobił Adam Małysz. Polak po paśmie swoich sukcesów na Elanach sprawił, że Polacy tłumnie ruszyli po sprzęt słoweńskiej firmy. Dość powiedzieć, że do roku 2000 w naszym kraju sprzedawało się około 2000 Elanów rocznie. Po wygranych Małysza ta liczba wzrosła do 70 tysięcy sztuk rocznie. W lipcu 2004 roku Orzeł z Wisły wybrał jednak korzystniejszą ofertę od Fischera. Na rynku pojawiają się jednak nowe marki. Jedną z nich są deski Sport 2000, chociaż tak naprawdę są to narty produkcji Fischera, ale sprzedawane pod brandem zachodniej sieci sklepów sportowych. Coraz więcej znanych zawodników korzysta także z nart starej, poczciwej Germiny. Deski kryją się jednak za logiem biura podróży fluege.de.
Jak łatwo obecnie zauważyć, większość zawodników z czołówki korzysta właśnie z Fischerów. Patriotycznie do wyboru nart podchodzi za to Peter Prevc, który nadal jest wierny rodzimej firmie Elan. Bardzo dziękuję za obejrzenie drugiego odcinka tej serii. Jeżeli spodobał Ci się ten filmik, oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, bo kolejne epizody tej serii pojawią się naprawdę już wkrótce.